Witam. Dzisiaj pokażę Wam, jak zamontować pamięć RAM starego i nowego typu. Zaczniemy od pamięci starego typu. Wkładamy ją do gniazda pod kątem. Następnie, lekko do siebie przyciągając, musimy trafić w zawieszone tutaj bolce. O! Musimy po drugiej stronie. O! Pamięć nam wskoczyła. Drugą montujemy tak samo. O, chyba jest. O, prawie. Jest, wskoczyła kolejna. Teraz pokażę, jak zamontować pamięć nowego typu. Patrzymy na tutaj taki jakby dziubek w środku i tutaj, gdzie jest to wycięcie. Musimy trafić. O, drugą stroną. O, i teraz jeden wkłada się, później dociskamy drugi. O, i pamięci włożone. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że mój poradnik się komuś